Okej, także witam Was w czwartej grze piątego IMBA Cupu. Tym razem znowu mamy 1 na 1. Jest to gra Easy kontra Grumpy Duck, dwóch protosów z Diamenta o podobnym skillu, żeby było ciekawiej. Troszeczkę wprowadziliśmy małe urozmaicenie, znowu gramy na Extension modzie i tym razem mamy przyspieszoną grę do 125%. Także może troszeczkę przecinać, może być troszkę gorąco, zobaczymy. Komentuje ze mną Botor, siema.
Witam serdecznie wszystkich.
I mamy PvP na mapie Heavy Rain, jak już mówiłem.
No, widać tu, jak szybciej proby latają.
Tak, widać jeszcze szybka animacja budowania, tak jakbyśmy replaya przewijali, a jednak to nie jest replay, właśnie oglądamy tą grę na żywo. Już idzie scout od strony Grampiego, zapewne tak jest. U góry mamy Grampiego, ja tu tworzę tabelkę, żeby było widać graczy na górze. Dwa asymilatory, standardowe rozpoczęcie od Easy'ego, zaraz pojawi się Cybernetic Core, zaraz pojawi się Pylon na pewno. Easy ma na pewno dobrze ogarnięty swój build, bo nie gra próbki do scoutu. Czekamy na asymilatora. Asymilator za momencik się pojawi. Tak jest.
No, póki co jak to mirror matchup, mamy wszystko to samo, znaczy obaj gracze grają to samo.
Tak, nawet nie ma różnicy w probkach w okazach. Wszędzie mamy po dwie probki. Wszystko się jeszcze może urodzić z tego. I teraz nie można za bardzo się posiłkować timingami, ponieważ mamy trzecią minutę, a zaraz będzie gotowy Cybernetic Core, który zwykle jest w piątej. Także troszeczkę tutaj będą musieli wyłączyć swoje timingi, a raczej skupić się na tym, co mają w bazie już. Pod tym względem dobudowywać kolejne budynki, a nie patrząc na zegar. Ty masz jakieś...
No, dlatego myślę, że w tym modzie dałoby radę tutaj Dark Templary zagrać.
No, ważne do obrony Dark Templarów jest wiedzieć, kiedy one mogą się pojawić, a tutaj może być problem z tym.
No. Mamy Proxy Pylona w rogu tutaj, mapę od Grumpy Ducka.
Tak. No już zaczynają się pojawiać różnice.
I Twilight w mainie.
Jeśli zaraz nie pojawią się dwa dodatkowe gate'y, to to będzie oznaczało, że mamy do czynienia z ukrytym Dark Shrine'em. Jeśli pojawią się dwa gate'y, to będzie szansa na Blinka Twilighta. Ale ja tych gate'ów nie widzę, także obstawiam, że będzie to... O, jednak są gate'y.
A znowu Easy gra Stargate.
Zgadza się, on już swoją technologię wziął troszeczkę wcześniej. Czy zdecyduje się na ekspansję i Void, czy zdecyduje się na Oracla albo Feniksy? Tego się za moment dowiemy. Przyjrzyjmy się temu Starportowi. Ma już kasę na wybudowanie czegoś z niego, ale jeszcze tego nie robi. Troszeczkę zaspał.
Może ta prędkość go przytłacza.
Możliwe. No, w końcu się zdecydował na Oracla jednak. Także jeśli będą to Darki, a będą to Darki, bo już się pojawia Darkstein, to powiedzmy, że wizja będzie przygotowana. Gorzej, jeśli ten Oracle będzie latał akurat u przeciwnika i nie będzie na pozycji. Tutaj widziałaś to, co się wydarzyło teraz u Grumpy Ducka. Został zeskautowany Mothership Corem.
Dokładnie.
Tak jest. Teraz Easy już wie, że będzie musiał wykorzystać swoje Oracle do nadania wizji swojej armii. I pewnie gdyby nie zauważył tego Darksteina, ten Oracle już by leciał w stronę przeciwnika, jednak teraz on stoi i pilnuje się do obrony. A podczas gdy to powiedziałem, odleciał. A to zapewne dlatego, że pojawił się już nowy.
Tak, ale odleciał tylko dlatego, że drugi, prawda? Dokładnie, drugi się pojawia.
Dokładnie. Jest dobrze przygotowany Easy na Dark Templara, zastawił stalkerami swoją rampę. Nie przejmuje się tyłami, bo wie, że tam nic nie wleci, raczej Starporta jego przeciwnik nie wybudował. Oj, pojawiają się już te Darki, troszeczkę Easy zapomniał o nich. Wcześniej był przygotowany, teraz wyszedł swoimi stalkerami, pozwolił, żeby wejść Dark Templarom. Dark Templary niszczą już probki. Tych probek zginie naprawdę sporo. I dlaczego Easy nie reaguje?
Dokładnie.
Troszeczkę spóźnił się z tym wszystkim.
Chyba.
No i to chyba dużo, dużo przesądził ten mod o wyniku tego starcia Dark Templarów z probkami.
Aha, misklik tutaj się tłumaczy. No ale rzeczywiście ten speed tutaj dużo zmienił, prawda?
Tak.
No znacznie szybciej te próbki padały.
Dużo mniej zginęłoby tych probków, dużo szybciej przyszedłby Oracle Stalkery. No ale jednak tutaj ten mod dużo bardziej kara graczy za wszelkie błędy.
No, czyli tutaj mamy już tak jakby małą przewagę Grumpy Ducka, ponieważ tutaj, jeżeli chodzi o Haras i Easy'ego, który wybrał Oracle, no to zabił jedynie jedną probkę. No a Grumpy Duck tutaj udało mu się zabić łącznie 13 harvesterów, więc.
Teraz wlatuje Oracle do Grumpy Ducka i teraz on, jak z karabinu niszczy probki, zniszczył ich aż 6. 6, ale za to zdołał się wycofać. Całkiem niezły wynik, ale jednak ciągle, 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 ciągle ma przewagę Grumpy Duck. Przewaga jest teraz 6 probek i przewaga ekspansji, co on robi naprawdę ogromną różnicę w PvP. I teraz jeśli Easy nie zrobi czegoś konkretnego, to będzie naprawdę mocno w plecy. No, coś mi się wydaje, że ta ilość stalkerów, które zbudował, może sugerować, że on będzie chciał zaraz atakować.
Dokładnie, no powinien, ponieważ jego przeciwnik nie ma zbyt dużo.
No, tym razem już.
I właśnie to robi, właśnie wychodzi swoją armią. Właśnie udało mu się pogonić obserwera, co naprawdę jest dobrą rzeczą dla niego. I decyduje się jednak na expę, także nie stawia wszystkiego na jedną kartę, stawia właśnie Nexusa.
Tak odchodząc nieco od tej rozgrywki, wyobraź sobie splitowanie marinów na Bane'y przy takiej prędkości.
<laughs> Musimy kiedyś zagrać z Zergiem i Terranem na takim modzie.
Dokładnie, to tutaj to by był wymagany.
Jak będzie trzeba znerfić Terrana, no to będzie idealne <laughs> zagrać na tym modzie.
Dokładnie. Skill Marine King wymagany.
Tak. Nawet Marek King by miał problemy z tym na creepie.
A tu Oracle będzie oddany za darmo, czy ucieknie? Uciekł.
Uciekł. I też na pewno gdyby nie było tego moda, tego HP nie byłoby aż tyle zabrane. Ale jednak w porę zdążył Easy zareagować, uratował swojego Orakla. Tymczasem Grumpy Duck poweruje swoją ekonomię, właśnie dorzucił dwa asymilatory, co jeszcze dorzuca? Upgrade'y. Właśnie widziałem, że zaznaczył Twilight Council, chyba się powoli zbiera do zbudowania Charge'a. Jednak zauważa, że gazu na to nie ma. I może to też go skłoniło do dobudowania tych asymilatorów. Na pewno chciałby zbudować już jakąś technologię w stylu Kolosusów, ale gazu ciągle brakuje.
Ponownie mamy.
Pojawia się Oracle. I Oracle zniszczył już trzy probki, całkiem niezły wynik. A po co ten Oracle włączył detekta? To chyba też był misclick.
A może po prostu chciał tak się przylecieć po mapie, żeby zobaczyć, czy tutaj coś nie stoi, tak po prostu. No ciężko mi powiedzieć.
Tak, od strony Easy'ego idzie kolejne użycie Stargate'a. Teraz pojawiają się Voidy zamiast Oracli. Tak, Easy gubi się przy tym speedzie. Mu odpiszę, o tym sądzę. A tymczasem Grumpy nadchodzi ze swoim atakiem do przeciwnika. Skautuje przy okazji, czy nie pojawiła się tutaj jakaś Ninja Expa i tym samym też zbiera wsparcie ze swojego pylona tutaj ukrytego, także całkiem ciekawy sposób doboru trasy. Mógł iść środkiem, ale za to wykorzystał swojego pylona.
Dokładnie. No, dokładnie równy supply armii.
I teraz mamy starcie.
Dokładnie równy, 48-48, zobaczymy, jak to się potoczy. Sfokusowany został, dobrze widziałem? Sfokusowany został Mothership Core?
Tak, nie ma tutaj Mothership Core'a od strony Easy'ego.
Dokładnie. Czyli nie będziemy mieli tutaj Photon Overcharge przez jakiś czas, co jest tutaj dużym plusem dla Grumpy Ducka.
Jednak Grumpy tak nie za bardzo chce podchodzić przez tego kanona pod te voidy, które w każdej chwili mogą zostać aktywowane.
Ciężko powiedzieć, czy on by zniszczył Easy'ego tym atakiem. Nie dziwię się, że czai się, że czeka na wsparcie, a we wsparciu pojawia się Warp Prism, co może naprawdę zgubić go przeciwnika. Warping zaraz nadejdzie, domyślam się, że najprawdopodobniej zwarpuje tutaj parę Dark Templarów. Tutaj się pojawiają się zeloty. Zeloty też mogą sporo namieszać, czy w tym samym czasie Grumpy Duck zaatakuje? Nie, czeka, aż zeloty nadejdą do linii minerałów. Zeloty właśnie rozprawiają się z linią minerałów. Całkiem dużo probów tutaj ginie. Czekamy na reakcję Easy'ego. Tej reakcji nie ma. Mnóstwo probów straciło swoje życie. Udało się wysłać tylko trzem. Grumpy Duck właśnie pilnuje wejścia.
I mamy wielką batalię już przed naturalem.
I tak. Tak jest, Voidy zostały zniszczone, zanim wykorzystały swoje aktywowanie. Zostają same Stalkery. Stalkery nawet nieźle sobie poradziły, ponieważ miały wsparcie Immortali. Immortale rozprawiły się z armią przeciwnika. Easy nie zauważył, że zostało zniszczone jego Mothership Core. I niestety Easy bardzo, bardzo mocno się pogubił na tym speedzie. Myślę, że to sądziło, że przegrał. Bardzo ładna gra od strony Grumpy Ducka. Nie spodziewałem się tak ostrej miazgi od niego.
No dokładnie, solidna rozgrywka była z jego strony.